Ciemność, cisza. A potem wielki wybuch nauki. Lato z helem, tu fizyka spotyka sztuczną inteligencję, a nauka przestaje być tylko teorią. Już trzydziestego czerwca rusza naukowa przygoda, która nie wyparuje jak hel z balonika. Na start profesor Tomasz Dietl z Instytutu Fizyki P A N w Warszawie opowie o metrologii kwantowej. Brzmi poważnie? Bo jest. Ale spokojnie, wszystko zrozumiesz. pierwszego lipca sztuczna inteligencja na tapecie. Doktor Szymon Maćkowiak z Politechniki Poznańskiej udowodni, że sztuczna inteligencja i fizyka to nie tylko buzzwordy, ale prawdziwe wszechświaty, które się przenikają. drugiego lipca gwiazdy nie tylko na Instagramie. Magister Piotr Duczmal z Obserwatorium Astronomicznego, Centrum Wiedzy i Nowych Technologii zabierze nas w podróż po niebie, dosłownie. A na deser trzeciego lipca profesor Tadeusz Domański z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Quantum computing, czyli nadprzewodniki i komputer przyszłości? Brzmi jak science fiction? Już nie. Warsztaty Lato z Helem to nie wykłady z podręcznika, to naukowy Netflix na żywo. I pamiętaj, hel to nie tylko pierwiastek, to stan umysłu.